Hej, witam Was po przerwie w nowym filmie związanym ze styczniowym update cookierunkingdom. Z racji tego, że długo mnie nie było, to zamierzam chociaż zrobić filmy przedstawiające nowe postacie, a update'cie lutowym wrócić do rutyny i może się uda wyjątkowo zrobić o jeden film więcej w tygodniu, bo mam wolne od nauki. Okaże się to później. Wracając, ten filmik będzie na temat nowego ciastka Mold Dough Cookie. Omówię jego podstawowe informacje, skill oraz budowę, ale najpierw czas go zdobyć w gacha.
You will.
Strength can open any door. Command me.
Już go zdobyłam. Bigowy Mold Dough Cookie jest ciastkiem typu Charge. Mieści się na froncie i posiada element Chaos. Można go wykorzystać w Game Mode Star Spire of Resonance. Czas na opis skilla. Za każdym razem staram się, aby ten opis był mniej więcej zrozumiały. Zatem Mold Dough Cookie szarża naprzód, zadając damage, odrzucając jego wrogów. Po jego ataku on zadaje obszarowy damage. W pewnych warunkach Mold Dough Cookie przechodzi w stan Jam Frenzy, otrzymując Injury. W takim stanie nie może korzystać ze skilla, ale jego zwykłe ataki stają się lepsze na koszt poziomu H P, który się zmniejsza za każdym jego uderzeniem. Jeśli Mold Dough Cookie zostanie pokonany w czasie Jam Frenzy, to zostanie niezniszczalny raz na walkę. Kiedy Jam Frenzy się skończy, Mold Dough Cookie będzie zmęczony, ogłuszony oraz zmniejsza mu się move speed. W czasie zmęczenia Mold Dough Cookie nie może przejść w stan Jam Frenzy i zwiększy damage resist drużyny, gdy stan Jam Frenzy zostanie osiągnięty. W określonych odstępach czasu Mold Dough Cookie zyska Dragon Town Brand. Jeśli Mold Dough Cookie będzie w drużynie z Dark Enchantress Cookie, to Dragon Town Brand zwiększy ich damage typu Chaos. Pojedynczy damage ataku dwieście siedemdziesiąt pięć przecinek sześć procent damage'u typu Chaos ataku. Damage ostatecznego obszarowego ataku sześćset trzydzieści dwa przecinek trzy procent damage'u typu Chaos ataku. Jam Frenzy się aktywuje po otrzymaniu damage'u równego piętnaście procent maksymalnego H P przez dwie sekundy pod wpływem efektu Dragon Town Brand i nie dotyczy damage'u na tarczę. Injury maksymalne H P minus pięć procent przez dwadzieścia sekund i kumuluje się cztery razy. Ulepszenie zwykłych ataków dzięki Jam Frenzy. Odrzucone cele Move Speed minus siedemdziesiąt procent przez półtora sekundy i kumuluje się raz. Damage zwykłego ataku w Jam Frenzy trzysta pięćdziesiąt przecinek trzy procent damage'u typu Chaos ataku plus siedemdziesiąt pięć procent extra damage za każdy buff Jam Frenzy. Zmniejszenie H P z powodu Jam Frenzy jeden procent aktualnej ilości H P. Immortality przez pięć sekund. Zmęczenie. Atak minus dwadzieścia procent, atak speed minus trzydzieści pięć procent, damage resist plus trzydzieści procent przez dziesięć sekund. Ogłuszenie jedna sekunda. Move speed minus pięćdziesiąt procent przez cztery sekundy.
Damage resist drużyny plus dwadzieścia pięć procent przez dziesięć sekund jednorazowo. Dragon Thumb Brand minus dziesięć procent od aktualnego poziomu H P, atak plus piętnaście procent, atak speed plus dziesięć procent przez dziesięć sekund jednorazowo. Damage typu Chaos plus trzydzieści pięć procent przez dziesięć sekund oraz Dangerous of Chaos, damage typu Chaos plus siedem procent, defense minus dziesięć procent przez dziesięć sekund jednorazowo. Jak już wiadomo mniej więcej na jego temat, to teraz można zbudować postać. Dla Mold Dough Cookie dobrymi toppingami będą Sling Raspberry z atakiem, Salt Almond z Damage Resist oraz Healthy Peanut z H P. Najlepszymi statystykami są Chaos Damage do wylosowania w specjalnych biszkoptach, H P, Damage Resist oraz Attack Speed. To tyle, jeśli chodzi o nowe Epic Ciastko. Czas zakończyć filmik. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Bardzo się cieszę, że mogłam wrócić na ten kanał, tym bardziej, że w czasie wolnego nie mam czym siebie zająć. Będę miała między innymi czas, aby znaleźć sposób na przejście Infinity Modu Guardian of the Rift. Bo mam teorię, że dopiero przejdę, jeśli ciastka będą na maksymalnym levelze. Wszystkie. Mam nadzieję, że ktoś potwierdzi moją teorię, a tymczasem dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w filmiku związanym z Dark Enchantress Cookie. Pa!